My użyjemy sobie not sticky, dlatego że to jest prosta aplikacja, nie musimy się zbytnio tym przejmować, ale czym jest? Gdy użyjemy start not sticky, to tak naprawdę informujemy, że gdyby nasza serwis została zniszczona z powodu braku pamięci przez aplikację na przykład, znaczy przez system, to system ma to gdzieś, czy ją z powrotem odnowi. Po prostu została zniszczona kaplica, amen. Nikt się już tym nie przejmuje. Kiedy użyjemy start sticky, to w tym momencie, gdyby znowu nas w trakcie działania zniszczyło, zanim e, nasza serwis zostanie zatrzymana przez stop self bądź przez stop service, to po tym, gdy zostanie odnowiona, automatycznie uruchomi on start command z intencją, tylko że ustawioną jako null. Jak widzicie, nasza intent może być nullem. Tutaj jest znak zapytania. Tak, i jeszcze jest redeliver intent, czyli można powiedzieć ponowne dostarczenie intencji z angielskiego, tak by to można było przetłumaczyć. Jeżeli w tym wypadku nasza serwis zostanie zniszczona, zanim się jakby wykona, to nasz system uruchomi potem, gdy będzie mógł, tą serwis z intencją, którą miała wcześniej. To są, można powiedzieć, trzy przypadki, ale polecam jeszcze o tym bardziej w to zagłębić. Oczywiście wszystko jest na internecie, więc gdybym coś pomieszał, to możecie mi poprawić. My użyjemy sobie start not sticky. Dobra. Czy to wszystko? Jeszcze jedna rzecz. O, tutaj. Musimy wykorzystać naszą zmienną isPlay, no bo w końcu po coś ją stworzyliśmy. Czyli jeżeli nasza zmienna jest prawdziwa, to wtedy my wykonujemy ten oto kod. W ten sposób. Czyli jeżeli isPlay będzie true, to wtedy tworzymy to wszystko, tworzymy ten pending intent, tworzymy naszą notyfikację, ustawiamy media player, startujemy i potem zmieniamy na true i uruchamiamy naszą serwis. I gdy teraz ktoś kliknie drugi raz, zanim my tą serwis zniszczymy, to o właśnie, jeszcze trzeba ustawić jedną rzecz. W metodzie onDestroy ustawiamy sobie media player stop i jednocześnie isPlay dajemy na false. To w tym momencie właśnie Gdy nasza serwis zostanie zniszczona, my ją zatrzymamy, no to od razu media player stop i is play false, dla, dla pewności. I w tym przypadku, gdy ktoś kliknie po naciśnięciu stop, od razu wszystko się jakby ustawi, tak aby znowu można było tą muzykę odtworzyć. A jeżeli nie i serwis będzie istniała, nasza serwis, to tu będziemy mieć true, i więc jak ktoś znowu kliknie start, to wykona się metoda onStartCommand, ale if tutaj nie przejdzie, ponieważ tu będziemy mieli false, bo, bo jakby znak zapytania, znaczy znak e, wykrzyknik informuje o odwrotności, czyli jeżeli tutaj będzie true, to tu wtedy będzie false. Jeżeli tu będzie false, to to będzie true. No i w ten sposób zabezpieczymy się przed tym, aby ktoś nie odpalił trzydzieści razy tej samej piosenki. I ona jeszcze będzie grała z jednego głośnika i nasz telefon zwariuje. Przechodzimy do main activity. Podczepimy sobie teraz pod nasze przyciski. Jeszcze tylko zobaczę, jak one się nazywają. Start service B T i stop service B T. Dobra. Tworzymy sobie intencję. Val intent równa się intent. Przechodzimy do Android Manifest. I teraz tak, musimy stworzyć sobie naszą service. Android name, podajemy nazwę naszej service i oprócz tego jeszcze ustawiam sobie exported na false. Dlaczego? Ponieważ wtedy nasza aplikacja tylko i wyłącznie będzie mogła uruchomić naszą serwis. W starszych A P I, tam bodajże od dwadzieścia jeden w dół, jeżeli byśmy nie mieli tego, to jakaś inna aplikacja, używając intencji niejawnej, mogłaby uruchomić naszą serwis. Potem od A P I dwadzieścia jeden bodajże, jeżeli się nie mylę, to już jest to niedopuszczalne, a raczej kod się nie wykona i wyskoczy nam błąd. Nie możemy użyć wtedy intencji niejawnych, możemy użyć tylko i wyłącznie intencji jawnych w wywoływaniu metody. No ale dla bezpieczeństwa jeszcze ustawiamy sobie exported na false, nazwę service ustawiamy sobie na taką, jak nadaliśmy. U mnie jest to myService. No i sprawdźmy, czy rzeczywiście to działa. Odpalamy to na A P I dwadzieścia cztery, na Pixelu dwa i teraz dajemy sobie start service. Jak widzicie, pojawiła nam się już ikonka. Szczerze nie wiem, czy słychać tą muzykę, która teraz leci, bo mam chyba ustawione tylko nagrywanie z mikrofonu. Może mikrofon to wychwyci, ale u Was powinno zabrzmieć z głośników dokładnie ta nuta, którą wybraliście. Jak widzicie, możemy dać teraz stop service i się zatrzymało i jest cisza. Uwierzcie mi, że jest cisza, jakby co. I oczywiście nasze powiadomienie zniknęło. A propos tych wszystkich powiadomień, które nie można usunąć, oto jedna z tych opcji. Zobaczcie. Chcę przesunąć, nie mogę.
Widzicie, jest to serwis, który ma notyfikację tak ustawioną, że ona jest na foreground, a więc dopóki ona działa, to ja nie mogę tego usunąć. Tak samo jest z naszą start service. Wysuwam i proszę bardzo. Service app, now, mamy tu ikonkę, example service, example service. To mamy title na górze, ten grubszy i tekst na dole, ten cieńszy. Ale zobaczcie, to samo co wcześniej. Przesuwam, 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 nie da się. Dobra, a teraz minimalizacja. Ikonka dalej jest. Wszystko działa. Klikam, powracam i daję sobie stop, ikonka znika. Dobra, jeszcze raz. Daję tutaj minimalizacja i oprócz tego usuwam jeszcze z zadań. Dalej gra. Jak widzicie, ikonka nie znika. Naciskam i odpala mi się moja aktywność, daję stop i cichnie. No, wszystko działa jak powinno. Test teraz na Pixelu trzy X L, A P I dwadzieścia osiem, Start Service. No i się zesrało. Dlaczego? No, zaraz się o tym dowiemy. Wchodzimy sobie do logów i szukamy, co tu się wydarzyło. Media Player, to, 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 to nie to. O, dokładnie jest. I mamy tak naprawdę aż dwa błędy. Chociaż nie, to jest dokładnie, dobra, ten sam błąd. I co tutaj mamy? Permission denial, czyli odmówiono nam dostępu. Dlaczego? Ponieważ nasza serwis w A P I dwadzieścia sześć w górę potrzebuje pozwolenia, które się właśnie nazywa Android, o, o, jest tutaj, Android Permission Foreground Service. Wchodzimy do oczywiście naszego Android Manifest, w którym już jesteśmy i używamy Uses Permission i Android Permission Foreground Service. Dobra. No i teraz sprawdźmy, czy to zadziała. Dajemy start i start service. Znowu się wysypało. Hmm, ciekawe. Pytanie, dlaczego się wysypało? No i wchodzimy sobie do logów, czytamy bad notification for start foreground i ble, ble, ble. Tak naprawdę to nas interesuje. Zła notyfikacja. Co jest ważne, oprócz tego, że w A P I dwadzieścia sześć musimy ustawić pozwolenie, to jeszcze wszystkie intencje, e, przepraszam, intencje, wszystkie notyfikacje mają coś takiego jak Notification Channel. Dla uważnych Wcześniej miałem aż trzy różne klasy, z czego jak na razie nie skorzystaliśmy jeszcze z klasy app. I właśnie teraz ją uzupełnimy i tam stworzymy sobie nasz notific- notification channel, notification channel I D. To, co wcześniej mówiłem, że później wyjaśnię, czym to jest, to właśnie to później teraz nastąpiło. Tworzymy sobie klasę app i teraz przechodzimy class app, application, application i tutaj sprawdzimy sobie w metodzie onCreate, do jakiego A P I celujemy, czyli na jakim A P I odpalamy naszą aplikację. I wcześniej tworzymy jeszcze companion object, a wewnątrz const val channel I D, które potem przypiszemy w tamtym miejscu, gdzie wcześniej o nim wspominałem, example service. Dobra. No i teraz sprawdzamy nasze A P I. Czyli jeżeli if build, czyli tutaj mamy sprawdzenie, czyli jeżeli nasza wersja S D K int jest większa lub równa wersja, wersja kodu O, czyli jest to Oreo, Android Oreo, no to wtedy tworzymy naszą Notification Channel, bo wcześniej tego nie potrzeba, a od tego A P I to jest wymagane. Tworzymy sobie teraz nasz Service Channel, Service Channel, Notification Channel i teraz tak, I D typu string, no to to jest właśnie nasz channel I D. Następnie name, nazwiemy sobie to example service channel i potem mamy coś takiego jak importance i tutaj używam sobie notification manager dot i mamy do wyboru importance default, high, low, max, min, none. My używamy sobie default, czyli domyślnie. Dobra, to jest nasz service channel, a oprócz tego musimy jakby teraz go wsadzić do tego, do tej aplikacji. Czyli stworzymy sobie menadżera M N G get system service i bezpośrednio wyzywamy go po klasie class dot java i teraz, gdy już go mamy chwyconego, notification channel, to używamy sobie create notification, a sorry, nie channel, tylko manager, się rozpędziłem, notification not, notification manager M N G create notification channel i podajemy właśnie to, co wcześniej stworzyliśmy, czyli nasz service channel.
Trochę cofnę, żeby było widać kod. O. Przechodzimy teraz do Android Manifest i w naszej application wstawiamy app name i właśnie naszą klasę, którą stworzyliśmy, czyli dot app. Dobra, czyli tak. Czy mamy wszystko? Mamy serwis podpięty, mamy ustawioną pozwolenie i mamy teraz jeszcze wstawienie tam sprawdzania, czy jesteśmy wyżej niż dwa sześć A P I, czy nie. Sprawdźmy, czy teraz zadziała nasza aplikacja na A P I dwadzieścia osiem. Dobra, uruchomiliśmy i teraz dajemy Start Service i się wysypało. Pytanie za sto punktów. Dlaczego? Czas dla Was. Wspominałem już o tym, co trzeba jeszcze zrobić, zanim odpalimy. Możecie teraz na głos powiedzieć, triumfować nad innymi, którzy tego nie wiedzą. A mianowicie, co z tego, że podpięliśmy to app, ustawiliśmy permission, jeżeli w naszej MyService przy budowaniu naszej notyfikacji i tak channel I D pozostał niezmienny. Czyli tak naprawdę nasza notyfikacja dalej nie miała Channel I D, miała osobny Channel I D, który jakby nie był podpięty do Notification Channel, więc się wszystko wysypało, bo nie spełniliśmy wymogu. Czyli tutaj musimy podać Channel I D. I sprawdźmy, czy teraz się nie wysypie. Start. I proszę bardzo, jest ikonka i jest nasze example service, ale czy działa tak samo? Cofamy, klikamy i wróciło. A jeżeli z kolei przytrzymamy dłużej, to zobaczycie, czy chcemy dalej otrzymywać taką notyfikację. Minimize, jak damy to, to możemy jeszcze to potem cofnąć, a jak nie, dajemy keep showing, aby wciąż się pokazywała. I właśnie to jest to notification channel, że użytkownik może sobie na przykład odłączać pewne notyfikacje od aplikacji. Załóżmy, mamy Facebooka i dostajemy powiadomienie, gdy ktoś nas zaprosi do znajomych i gdy ktoś do nas napisze albo pojawi się post na jakiejś tam stronie. I jeżeli deweloper rozdzieli jakby te trzy różne powiadomienia od siebie, to my będziemy mogli, skorzystając właśnie z takiego Manager Notification, ustawić, że jeżeli dostajemy wiadomość, znaczy jeżeli pojawi się na przykład post, to pokazuj powiadomienie, a jeżeli zostałem zaproszony do znajomych, to tego nie pokazuj.
Tak to mniej więcej działa. Ale jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to w opisie będzie link do takiego trzyminutowego wyjaśnienia, czym jest Notification Manager i Notification Channel od właśnie AndroidDev. Więc serdecznie Wam to polecam, trzy minuty, bardzo fajne wyjaśnione, pokazane jest kod, obrazki są, serdecznie polecam. A w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No, odcinek był dosyć długi, ale wartościowy i naprawdę jak ktoś go całego przerobił, to mam nadzieję, że rzeczywiście teraz ten poziom umiejętności i wiedzy na temat Androida i jak tworzyć aplikację, no powinien na pewno wzrosnąć. A więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i udostępniajcie ten film znajomym, aby szerzyć wartościowe informacje w internecie. Do zobaczenia, cześć!